pięć milionów złotych otrzymała gmina Bielsk w ramach rządowego programu Polski Ład. To środki na kolejny etap prac na osiedlu w Bielsku.
Mam nadzieję, że te środki pozwolą nam dokończyć już całość dokumentacji, która była opracowana w dwa tysiące siedemnastym roku. Zrealizowane zostały dwa etapy do chwili obecnej. Czekaliśmy właśnie na środki, żeby zakończyć całość projektu i całość tych ulic w Bielsku.
To nie wszystkie środki, jakie w ostatnim czasie trafiły do gminy. Są pieniądze na modernizację stacji uzdatniania wody.
To jest kolejna inwestycja na terenie gminy, którą musimy zrealizować przy tych brakach wody, jakie odczuwamy na dzień dzisiejszy. Dwie studnie w Bielsku i w Józinku nie, nie wystarczają nam, za, jeśli chodzi o zaopatrzenie wody dla mieszkańców gminy. Jesteśmy zmuszeni pobudować stację uzdatniania wody w Smolinie, tam już są odwierty studni. Na to otrzymaliśmy cztery i pół miliona złotych. Jesteśmy w trakcie dokumentacji, która jest niezbędna, żeby można było rozpocząć cały proces inwestycyjny.
Na to zadanie gmina otrzymała cztery i pół miliona złotych z budżetu województwa mazowieckiego. W ramach tych środków odbudowana zostanie także część kanalizacji w Zągotach. Kolejne ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych do gminy trafi między innymi w ramach programu Miast. Właśnie podpisano umowę.
Inspirujemy i pomagamy tym nawet najmniejszym wspólnotom, wspólnotom sołeckim. No a przez różnego rodzaju programy też wspieramy i ukierunkowujemy ten rozwój, szczególnie jeżeli teraz chodzi o zmiany klimatyczne, o działania na rzecz oszczędności energii, termomodernizacji, no tych wszystkich procesów, które są niezbędne po to, żeby na przykład ograniczyć zmiany klimatyczne.
Gmina Bielsk otrzymała w ramach miast środki na zakup i montaż lamp solarnych, a także na działania edukacyjno-informacyjne wspierające czyste powietrze na terenie gminy. Jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego świętowało dwadzieścia jeden par z terenu gminy Bielsk. Uroczystość rozpoczęła msza święta w intencji jubilatów. Po mszy ciąg dalszy uroczystości odbył się w sali O S P w Bielsku. Małżonkowie obchodzący Złote Gody uhonorowani zostali medalami za długoletnie pożycie małżeńskie przyznanymi przez prezydenta Andrzeja Dudę. W imieniu prezydenta R P odznaczenia wręczył wójt gminy Bielsk. Były również gratulacje, życzenia dla małżonków. Wójt podkreślał, jak ważną rolę w życiu odgrywa rodzina, która jest fundamentem życia społecznego.
To nie było pięćdziesiąt lat sielanki, pięknych samych chwil, momentów, dni. To były różne chwile.
I te dobre, i te złe. Ale właśnie potrafiliście te złe momenty w swoim życiu przezwyciężyć. Właśnie drogą kompromisu, drogą zrozumienia. I dzisiaj z tego powodu jesteście szczęśliwi. Od samego początku trzeba było myśleć o tym, żeby stworzyć to gniazdo rodzinne, pobudować dom, w którym mieszkaliście, wychować dzieci, które przyszły na świat, a dzisiaj zajmować się również i wnukami, a być może i prawnukami, bo pewnie i takie przypadki wśród waszych rodzin już się pojawiły. Drodzy jubilaci, my, tak jak powiedziałem wcześniej, jesteśmy szczęśliwi, że wam to wszystko się udało, że przeżyliście ze sobą te pięćdziesiąt lat. I dzisiaj w imieniu własnym, w imieniu samorządu gminy chcielibyśmy wam za to wszystko serdecznie podziękować, bo to my, wasze dzieci, ale i ci wszyscy, którzy was obserwują, biorą z was przykład.
Życzenia wszystkim jubilatom złożyli także między innymi wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Płockiego Magdalena Woja, przewodniczący Rady Gminy Bielsk Wiesław Linowski, sekretarz gminy Krystyna Chyba. Jubilaci obdarowani zostali pamiątkowymi dyplomami, upominkami i kwiatami. Serdecznie gratulujemy wszystkim. Gminne obchody Dnia Strażaka w Bielsku były okazją do wręczenia odznaczeń i podziękowań. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w intencji strażaków. Po mszy uczestnicy przemaszerowali na plac przed O S P w Bielsku, gdzie liczna rzesza druhów i młodzieżowców z jednostek O S P z terenu gminy Bielsk oraz zaproszeni goście wzięli udział w głównej części uroczystości. Obchody były znakomitą okazją do podziękowań składanych na ręce druhów za ich społeczną i pełną poświęcenia pracę na rzecz mieszkańców. Wręczono również różnego stopnia medale i odznaczenia, między innymi zasłużone dla pożarnictwa w powiecie płockim. Każda jednostka otrzymała sprzęt strażacki. Wręczono również statuetki za udział w trzydziestym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza O S P Bielsk odebrała wcześniej poświęcony proporzec. Ósmy wiosenny przegląd chórów senioralnych w Bielsku zgromadził wielu znakomitych artystów z terenu powiatu płockiego, ale nie tylko. Na scenie przed G O K swój talent zaprezentowało dziesięć zespołów i dwóch recytatorów.
Wszyscy artyści, wszystkie zespoły, wszystkie chóry senioralne bardzo chętnie do nas przyjeżdżają. Tak jak powiedziałam, my już organizujemy ten, ten przegląd po raz ósmy z trzyletnią przerwą ze względu na pandemię.
E, Ale zawsze e, są to chętne odpowiedzi na nasze zaproszenie. Przyjeżdżają, świetnie się bawią, zawsze towarzyszy nam świetna atmosfera. E, Jest pogoda, jak widać, chociaż byliśmy przerażeni, że pogoda może być e, bardzo zła, ale jest słońce, jest zabawa i myślę, że wszyscy będą mieli z tego, e, z tej imprezy miłe wspomnienia.
Dla nas to ważna impreza, cieszę się, że wróciliśmy do niej po pandemii, mówił wójt gminy Bielsk.
Cieszymy się z tego bardzo, że na nasze zaproszenie odpowiedziało dwanaście chórów senioralnych. Jesteśmy z tego szczęśliwi, że przyjechali do Bielska, że wzięli udział w przeglądzie, bo to jest wspaniała, piękna impreza.
Jak ważne są takie spotkania nie tylko dla seniorów, zaznaczał obecny na przeglądzie wicemarszałek Sejmu.
Wspólnota, integracja to są te słowa, które są jakby w D N A tego typu inicjatyw.
Podwyżki pensji już nie wyprosisz, należną darzem poczta przynosi.
Dobrze, że są samorządy jak gmina Bielsk, jak powiat płocki, które wspierają naszych seniorów.
Spokojnie patrzysz, jak świat się zmienia, a wiek ci daje mądrość spojrzenia.
Pamiętajmy, że my wszyscy kroczymy ku temu okresowi i chcielibyśmy, żeby tak jak dzisiejsi seniorzy, także i później można było liczyć na wsparcie samorządu.
Więc wiwat starość, niechaj nam służy, nawet gdy trochę chwilami nuży. Bowiem, jak sądzę, przymierz rzecz stała, by jak najdłużej ta nasza starość i ta nasza przyjaźń trwała.
Dzięki dla powiatu płockiego, dla gminy Bielsk, dla wójta Roskosza, dla Sylwestra Ziemkiewicza, ale przede wszystkim szacunek dla tych, którzy tutaj występują.
Dziękuję.
To są godziny prób, wyrzeczeń, stres. Pięknie wyglądają, pięknie się prezentują. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Bielsk po raz kolejny jest stolicą pieśni senioralnej.
Bardzo się cieszę, że mamy tylu wspaniałych artystów, mówił starosta płocki.
To są wspaniałe inicjatywy, szczególnie teraz po tym trudnym czasie pandemii. Myślę, że taką najwspanialszą rzeczą jest móc spotkać się z drugim człowiekiem, porozmawiać, a może nawet wspólnie pośpiewać. I ważne jest to, że akurat seniorzy na terenie powiatu płockiego są bardzo aktywni. Przecież funkcjonuje Powiatowy Uniwersytet Trzeciego Wieku, koła gospodyń wiejskich, koła e, Związku Emerytów, Rencistów, Inwalidów, kluby seniora, czy też właśnie chóry senioralne. Jest to wspaniały sposób na integrację, na spotykanie się, no i też na taką aktywność. Także są to świetne inicjatywy, które myślę, że będą teraz coraz częstsze na terenie naszego powiatu.
Dodajmy, honorowy patronat nad ósmym wiosennym przeglądem chórów senioralnych objął wójt gminy Bielsk Józef Jerzy Roskosz.
Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A wszystkie te czarne oczy, gdybym ja je miał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.